Siemanko, witajcie. Tu mówi Kumeika. Dziś pokażę Wam, jak dalej urządzić dom. Więc zaczniemy od robienia, może zaczniemy, dokończymy kuchnię. Ale kuchnię to już tak w miarę mamy zrobioną, więc tylko jeszcze zrobimy umywalkę i trochę takie inne rzeczy. Umywalkę zrobimy z tego, to zaraz to zrobimy, będziemy mieli umywalkę. Jeszcze zmienię kolor deski, bo mamy inny kolor, ale to zaraz skończymy. I zrobimy jeszcze umywalkę. Umywalka, zaraz wody nalejemy do niej i będzie, będzie wszystko w miarę skończone. Albo tak zostawimy. Tu już mamy zlew skończony. To już kuchnię mamy gotową, to teraz zajmiemy się ogrodem. Potem jeszcze różne rzeczy do domu to dodam w kolejnych częściach, bo na razie chcę wam pokazać, jak robię ogród. Przed domem jeszcze zrobimy lampę. Też mojego pomysłu. Tak, wszystko jest mojego pomysłu tutaj. Więc teraz lazuryt weźmiemy. Nie lazuryt, tylko glowstone. A ogólnie lubię wszystko robić z glowstone'a, więc robimy sobie lampkę. I mama jeszcze w domu zrobimy żelander, bo nie zrobiliśmy nigdzie. A z glowstone'em zawsze robię.
Takie mam przeważnie żyrandole. Ale to zajmiemy się w kolejnym odcinku. Teraz idziemy robić ogród. Najpierw ogród zaczniemy robić od ogrodzenia z liści, a potem będziemy tam inne rzeczy robili. Bierzemy zwykłe liście, weźmiemy może trochę sadzonek brzozy, no troszkę kwiatków i na końcu zaczniemy robić basen, ale najpierw to wszystko będzie w następnych częściach. Teraz zaczniemy robić takie ogrodzenie. Zrobimy ogrodzenie. Liść, taki płot będzie. Zrobimy chyba podwójną wersję, zobaczymy w zależności jak to wyjdzie, ale raczej podwójną. Jeszcze tylko sprawdzę. Dębowe liście. Z dębowych liści robimy. Jakby ktoś był zainteresowany, to chciał wiedzieć jakich, to wybrałam dębowe. I budujemy. Musimy zrobić większy ogród z tyłu, bo zrobię po prostu jeszcze basen. Więc będzie to dobrze wyglądać. Działki są nie zawsze równe, raz robię taką działkę, raz robię taką działkę. Więc tym się nie przejmujcie, że jak będę robić inny dom, to będzie mniejsza działka, będzie większa działka. To jest w zależności jak zrobię. Po prostu. Więc tak myślę, że będzie lepiej. A spojrzę tylko z góry, jakie duże mamy to ogrodzenie. Myślę, że wystarczy. Tu zrobimy pod tym, będzie dobrze.
Chcę wam właśnie pokazać, jak robię basen, bo to jest chyba jedna rzecz, która zawsze jest mile widziana w ogrodzie, bo każdy by chciał mieć basen. Jeszcze taki prawdziwy to już w ogóle, a nie jakiś inny. Hmm. Więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Więc teraz to będziemy tak w miarę kończyli. Ale teraz muszę obliczyć właśnie, ile mam kratek od domu, żeby tak w miarę równo było. Raz, dwa, trzy, cztery i piąta kratka. Dobrze. Teraz muszę to policzyć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, piątka. Żeby równo było, a nie jakieś asymetryczne boki, żeby były. To musi być wszystko równo. Mam nadzieję, że wam się podoba ten mój, mój pomysł na dom, bo potem planuję rozbudować, bo nie skończę na jednym domku. Będzie ich bardzo dużo. Mam dużo fajnych, ciekawych pomysłów na domy, na hotel. Może kiedyś pomyślę nad sklepem i takimi innymi rzeczami, więc yy, to wam się spodoba, myślę. Później, jak już nie na wizji, to będę yy, powiększę ten ogrodzenie, żeby było wyższe. Ale to tam góra dwie, może jedna kratka wyżej, nic nie będę więcej robić. Góra dwie, bo jedna albo dwie zrobię. Więc jakbyście robili, to dużo się nie, nie, nie zmieni. Mamy trochę tam takie cięcia, ale to tam wszystko zrobimy i będzie ok. No widzicie, na przykład takie coś nam wyszło. Ale się nie ma czym przejmować, bo zaraz to usuniemy i będzie inny. Więc jakoś to trzeba zrobić. Ech. Liczę na wasze lajki i suby. Mój kanał jest nowy, ale myślcie sobie, że jak jest nowy, to nie umiem zrobić. Zrobię tak, że będzie ładnie. Teraz robimy jeszcze dalszą część. Tylko, tylko muszę poszukać, weźmiemy wyrzeźbiony kamień, cegła. Zrobię takie kółeczko. Zrobimy dalej, potem zrobimy drzwi i zrobimy takie wyjście. Aj, czy mi się coś klikło? Kliknęło niepotrzebnie.
Ulicę też zrobimy. Musimy poczekać, bo mam trochę zakłócenia, ale to tam. Więc teraz poszukamy drzwi. <clears throat> I zrobimy wejście do domu. Takie ładne. Potem oczywiście tu zrobię ulicę i już bym ten dom nabierze takiego kształtu. Na razie jest taki drewniany, ale to będzie wszystko inne, więc pójdziemy na ogród i zaczniemy robić basen. Ale jeszcze sadzonki powstawiam i pójdziemy do, do przed dom i powsadzam sadzonki. Tam ładnie wyrośnie i będzie. Bardzo lubię brzozy, więc będę brzozy koło domu, że tam kilka kwiatków, tam żółte, czerwone powsadzam. Będziemy mieli na finał takich tam, wcale nie asymetrycznie, ale powinno być na zmianę. Ale to się wszystko da zrobić. No. Już takie ładne wejście. A, jeszcze zrobimy w domu wejście. Też. Musimy sobie blok żelaza wziąć. Ale basen to już chyba w następnym odcinku zrobię, bo mnie czas goni. A nie chcę też robić takich dużych, długich filmów, żebyście potem nie oglądali na przykład. To weźmiemy lazuryt, blok żelaza. No. I zacznę kopać. Myślę, że to myślę, że takie wystarczy. To nam się wykopało za dużo, więc musimy zaraz to naprawić. Ale to tam nie problem.
Myślę, że trochę to musimy zmienić z tej strony, żeby nie było tak głęboko. Kopiemy jeszcze tu. Ale to już myślę, że zrobimy w następnym filmie. Ja jak jeszcze nie na wizji, to wykopię to, więc będzie dobrze, więc na razie żegnam się. Pa, na razie, hej.